Oczywiście, otwieram.
Wszystkie!
Jak najbardziej.
Nadkomisarz Travy! Razem ze mną Matthew! Pokaż dowód osobisty.
Proszę o odznakę.
Mam na piersi.
Tak, ale odznakę bym poprosił.
Dokumenty dawaj, kurwa, nie odznakę.
Najpierw poproszę o odznakę, później okażę dokumenty, proszę pana.
To się kurwa wyedukowany znalazł. A może jeszcze kurwa legitymację policyjną? Co?
Prawnik chyba, prawnik.
Numer, Może, kurwa, numer buta starej komendanta.
Sędzia główny, panowie, dzień dobry.
O, to faktycznie wyedukowany się nam trafił.
Pogadaj z nim, bo ja nie mogę.
Proszę jechać.
Trzeba uważać troszeczkę na drodze.
Przepraszam, klient mnie ten poganiał.
47 plus 1.
Dlaczego ten pojazd taki uszkodzony?
Kod 6 na taksówce.
Przez klienta wszystko, ten dziadek, pogadaj pan z nim.
A co? Co kurwa? Policjancie zajebany, co?
O widzisz pan? Cały czas do mnie tak mówi.
Co kurwa? Się doigrałeś, co kurwa?
Proszę pana, tam z tyłu, pozwoli pan zachować odrobinę kultury.
Ale pysk zamknij kurwa, jadę taksówką opłaconą.
O widzi pan, panie policjancie, co złego to nie ja.
Ukarać pana mandatem.
Ale dla mnie, no przecież dlaczego?
A kurwa wypierdalaj policjancie, już!
Jeszcze małpa celuje, bo... Trzeba będzie do mechanika iść. O!
Kurwa, obtarłem się tylko.
O, jak piecie.
Ojej.
Nie.
Może.
Ja wybiegam na szybko.
Mogą tu być?
Jeden może być jakiś tam.
A ktoś zrotował na dół? Pago, Tak?
Ja.
Dobra.
Ta, pago. Wiecie co? Pod heavenem go nie ma.
Tylko przebo, wiesz, Izak.
Dobra, ale drzwi są zamknięte, prawda?
Drzwi nie, drzwi to są.
Aha.
Wenty, wenty jeden.
To idę za wentę.
Jeden w
Wentach jeden jest.
Przybo widzisz.
Ta, przebo jeden jest.
Jeden kwadrat.
Jeden za przybo.
Ale odjebałem teraz,
Ja patrzę, że tam AWP cały czas.
Ja wejście przebo tylko
A
Podziałem na koszyki, to wrzuć proszę na czat. Ja idę pokazać, co mamy i lecimy.
No to mi się podobało.
Ta.
Jaki gracz serdeczny! No to mi się podobało.
Sorry, Teacher Station. Kilka telefonów od Realme dostaliśmy do rozdania. 12 w sumie.
Jaki gracz serdeczny!
Tego digla dałeś?
Oni patrzą w dwa mołotowy, jeden z drugim, dwa chuje na tym bestoją.
Strzelaj, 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 strzelaj. Poszedł, jedziemy.
Ty, a był smoke czy nie?
Jest. Nie, po prawej.
Na flashu cię zajebał.
Nie dogadaliśmy się, że ja lewo, a ty prawo.
Kurwa, ślizgacze pogryzłem.
Nice! Nice, Mikey, nice!
Pan z wami.
I z duchem kurwa twoim jedziemy!
Z Panem Bogiem.
One more short, one more short.
No nie dasz rady postrzelać mi.
No, tej nie, Dojechał Pago wcześniej i uciekł, ma 40.
No to rampę możemy.
Drzwi, uwaga, smok się kończy.
Drzwi są rozbite.
Czekaj, dam jedynkę.
Nice.
Biorę, biorę.
Powinna być rotacja słaba.
Flashuję pod gniazdo.
Będzie słaba na pewno.
Dałem ściemę za mapę smoka.
Ja szybę zajmę.
Nieźle, Mati.
Szyby!
Szyby lewo, lewo, lewo.
Nice.
Nice. Kogoś z dworu.
Dajcie ciszej, lurkuję.
Leży kuchnia.
To inny chyba.
To B leży.
Inny, jeszcze jeden to był, jeszcze jeden to był.
Ja zostaję jeszcze na...
Ale jest okno.
Gala.
Gala!
W rogu gala jest.
Domkiem są.
To jest gala, no.
Jezus Maria, on ma 2 HP na tej gali.
Dajesz go?
Tak.
Nice.
Kuchnia już, Matrix, Matrix jest.
Trzymam kuchnię. Tak.
Emerycki palec podwójnie kliknął.
Dał sobie na wyjście.
Mógł wyjść.
Nice.
Ja
Dobrze.
Helena, mam zawał.
Na tej gali, kurde, z bursta nic nie siadło, stary.
Co mi piszczy, ty?
No dobra, ten mi trąbi znowu, zaraz dostaję.
No, sędziowie piszczą.
Ty chuju jebany, papu. Kurwa, gwiżdże mi.
No to mi się podobało.
Ale jajca ty.
I teraz będzie. Wszyscy patrzą. O kurde, Jaro.
Jaro!
Easy, easy, było.
Było grane.
Oj!
O!
Dawaj, Jaro!
Musisz.
Jaro!
Jaki gracz serdeczny.
Było grane!
Co tam się stanęło? Wezmę, spróbuję na nowej.
Patrz na lewo jest.
Teraz jeszcze jeden na rampie, jeszcze jeden. Schody jest. On podszedł ci pod smoka staje.
Ta. Albo na
Sobie one jeden na środku.
Gdzie chciałeś dać smoka to już?
Ej, mają jeszcze jednego flasha, jednego rzucenia.
Headshot, pasza, weź mu Na headshot jest.
Dobra, zacznijmy z
CT zaskoczył.
Do lewej, no.
Nie wie, on nie wie, że ty wiesz.
B zabij, zabij to B, bo ja zginę, kurwa.
Zabij go!
Pago!
Zabij go, bo Okno, okno zabij, okno zabij, okno zabij.
Ale ja mam plan. O, spierdalaj! Nie! Kurwa, bo mi... Gadacie coś do mnie!
Dajcie shota, kurwa, nie. Kurwa, ty się nadajesz na pierwszy poziom, na dziewiąty.
To jest oczywista oczywistość. I mielibyśmy trzeci pojedynek rozstrzygający te wydarzenie.
Bym cię pierdolną szachy, nawet nie wiedziałbyś, co się stało. Krakowskiego konia bym ci zbił. Kurwa mać.
Jeden jeszcze flashował raczej.
Pochylam.
Cofam.
Czysto, czysto.
Środek jeden, środek wyszedł, co?
Ja raszuję.
Jeden tylko.
Banan, banan.
Gdzie wypierdalasz?
Blisko prawo, blisko prawo do muru.
Jeszcze jeden, AWP, za murkiem. Obrobieni, kurwa!
Zajmuję.
Brawo Mateusz, super.
Może być szybka rotacja.
Flashuję raz pa.
Flashuję tam.
Jesteś u was?
Zajmuję ruiny, ruiny zajmuję.
Oni już mają B, pasza.
Ja będę zachodził.
Od CT macie wszystko raczej.
Dospokójcie CT, poczekajcie na paszę teraz. Pasza jest dopiero na długiej.
Na plecy im zachodzi. Dajcie mu czas.
Zobacz.
Ruiny przebił, ruiny przebił.
Sandy. Idzie od dwóch od
Jeden jest
Łapię ruinę, łapię ruinę.
Jeden daleko dobiega, Saju. On dopiero teraz do CT będzie.
To co? A nie, to jest smoke, dobra. Ruinę trzymam.
Wsadził basen. Ja trzymam CT.
Ruina snajper.
Dwóch chyba, wiesz?
Nice, Pawełek.
Nie pikuj teraz.
Ruina, ruina chyba.
Tak, ruina, ruina.
Nie pikuj, nie musisz.
Dobrze!
Brawo!
Robimy to!
Mówiłem, kurde, że od tego smoga podchodzi na to B i zaczekam od razu poszło.
Najebani tam!
Super.
Koniec już?
Czapla chuj.
Trafna uwaga była. Ja mówię, że trzeba brać z nich Przykład, żeby coś takiego Polacy sobie.
So you have to leave it on the storage room. You can take your phone, you can take your camera, but you can't take on the port Wi-Fi router. You can't take it, sorry. It's not allowed.
Okay, so can you take camera? What can we take?
You can take only camera and your phone.
Okay.
Wi-Fi, Power bank, yes.
Okay, power bank? Okay.
And the second power bank too. This one prohibited. This one prohibited.
Okay.
This one too. And this one too.
But What's the problem with that?
Any Wi-Fi
Because we don't record offline, we go live and we show the Polish people, supporters.
You can't do any live translation if it's not an official translation. Otherwise, you must have an accreditation, which you don't have.
Yeah, we don't have.
Can we get one now?
You have to leave it in the storage room. It's outside.
No. I mean, can we get some approval for this right now?
Right now, no. It's, you have to do it.
There is No one.
55.
Ty musisz coś zrobić tutaj, wiesz? Nie wiem, czekaj, czy...
Ty, Jaruś.
Bo ja chciałem już noże wyciągać.
Ty masz nowego psa?
Ta.
A co ze starym robisz?
No też.
Gramy czy nie?
<laughs> Będzie dalej.
A.
Będzie.
Smok nie trafiony. Wyszli mi da, jest snajper.
Biegnę galę.
Czysto na B, znowu tu nie widzę.
Mogą już łącznik.
Pod B wychylony.
1B. Daję sobie one na galę.
Pod B jest na blisko.
Tak.
No
A ja na przykład mam 104, nie? To u mnie bootcamp jakbym wyjebał kurwa, znaczy jakbym przesunął kanapę na jedną stronę ściany, to normalnie wpierdalasz kurwa 6 komputerów albo 7 nawet i grasz normalnie sobie na luzie, nie? I masz fuj miejsca wtedy.
Teraz tak gadasz, zaraz dzisiaj Zako Birds kurwa zjedzie na chatę <laughs> z Bartoszem Hyperem.
No, nie reklamuj tam się, bo
Będziecie mieli bootcamp.
Jebać ty kurwa, ty Hypera, grubasa tam. Dawać kurwa tutaj człowieku, normalnie.
Izak usłyszy tam, wiesz, cięcie kosztów będzie.
Izakiem kurwa. Wąsa mu obecny, zaraz tyle będzie ma.
Ty, a my ma... Co się stało? Tak jak... Depresji z tobą, Trevor.
Co się dzieje?
O czym?
O depresji.
Depresji.
Przysiady trzeba uprawiać sport.
A bierzesz leki? O Dzień dobry!
kurwy!
Kurwa! Kurwa. Jezu.
To rad.
Kurwy jebane, zobacz w tym radio pierdolonym, kurwa! Wiecie co przed chwilą w radiu powiedzieli? Że odwołują jutrzejszy mecz, kurwa, Paleto Bay Sandy Shores. Czekałem na to jebany rok! Odwołują ten mecz!
Ja myślałam, że pan do nas krzyczy, kurwy.
Nie no, w życiu!
Się przestraszyłam, dobra. No to Do widzenia.
Miłego, na razie! Też poszliście, no wiem jak jest. Na razie! O kurwa. O kurwa.
A dobrze ci Zapodałem dobrą bajerę z tym radiem, co?
zapodałem. Się nie skoczyło. Dobrze, dobrze, kurwa.
Najlepsze.
Ja pierdolę.
O, dobra, robimy kasetę poza miastem.
Ale wiesz, ja tak powiedziałem, żeby, bo myślałem, że coś zaatakujemy pod względem tego auta.
Aha, Tak, wiem.
Ale